Oczywiście o to, że postanowieniem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej pojawią się tutaj za chwilę odznaczeni. A zatem, proszę Państwa, na wniosek wojewody wielkopolskiego odznaczeni zostali za zasługi w działalności na rzecz społeczności lokalnej Złotym Krzyżem Zasługi pan Włodzimierz Jerzy Wawrzyniak. Zapraszam serdecznie.
Pan się ustawia z tej strony, żebyśmy wszyscy pana widzieli, bo tu na środek, tak?
Państwo dobrze wiedzą, którą władzą są media, więc wszystko musi być tak dobrze udokumentowane, jak to tylko jest możliwe.
W imieniu, w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam panu Złoty Krzyż Zasługi. Gratuluję otrzymania. Życzę wszystkiego dobrego.
Proszę wszystkich Państwa o powstanie.
Proszę, panie.
Ten moment stał się faktem, doszło do uroczystego wręczenia. Proszę o to, żeby zechciał Pan stanąć tutaj obok. Lista jest długa. Za chwilę poznają Państwo kolejnych nagrodzonych. Za zasługi w działalności na rzecz społeczności lokalnej Srebrnym Krzyżem Zasługi po raz drugi oznaczony zostaje pan Włodzimierz Andrzej Mokracki.
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam panu Srebrny Krzyż Zasługi po raz drugi. Tak. Też gratuluję, życzę panu też wszystkiego najlepszego.
Szanowni Państwo, za zasługi w działalności na rzecz rozwoju kultury Srebrnym Krzyżem Zasługi po raz drugi oznaczony zostaje pan Ryszard Zjeżdżałka.
O, tak. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam panu Srebrny Krzyż Zasługi po raz drugi. Gratuluję, wszystkiego dobrego.
Także postanowieniem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej za zasługi w działalności na rzecz społeczności lokalnej Srebrnym Krzyżem Zasługi oznaczony zostaje pan Roman Józef Tutak. Zapraszamy pana na scenę.
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam panu Srebrny Krzyż Zasługi. Miło mi przyjemność mogę panu wręczyć. Gratuluję, wszystkiego dobrego życzę.
Szanowni Państwo, za zasługi w działalności na rzecz rozwoju kultury Srebrnym Krzyżem Zasługi oznaczony zostaje pan Jacek Krajniak.
Jeszcze W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam Panu Srebrny Krzyż Zasługi. Gratuluję wszystkiego dobrego życzę.
Za zasługi w działalności na rzecz ochrony przeciwpożarowej Srebrnym Krzyżem Zasługi odznaczony zostaje pan Zenon Marian Kaźmierczak. Pana także zapraszam na scenę.
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam Panu Srebrny Krzyż Zasługi. Również gratuluję wszystkiego dobrego życzę. Jeszcze kwiatek, tak.
Za zasługi w działalności na rzecz osób potrzebujących pomocy Srebrnym Krzyżem Zasługi odznaczony zostaje pan Jerzy Marcin Nowaczyk. Czekamy na pana na scenę.
Srebrny Krzyż Zasługi. Również gratuluję wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, za zasługi w działalności na rzecz społeczności lokalnej Brązowym Krzyżem Zasługi odznaczeni zostają pan Zbigniew Bolesław Dzierżyński, pan Przemysław Grzegorz Kuczora i pan Piotr Matuszewski. Panowie, zapraszam na scenę.
Polskiej wręczam Panu Brązowy Krzyż Zasługi. Gratuluję otrzymania wszystkiego dobrego. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam Panu Brązowy Krzyż Zasługi. Wszystkiego dobrego życzę, gratulacje. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam Panu Brązowy Krzyż Zasługi. Gratuluję wszystkiego dobrego.
Czas na kolejne odznaczenie, proszę Państwa. Za zasługi w działalności na rzecz osób potrzebujących pomocy Brązowym Krzyżem Zasługi odznaczony zostaje pan Adam Marian Trawiński.
Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam Panu Brązowy Krzyż Zasługi. Gratuluję otrzymania.
Tym razem czas na odznaczenie za zasługi dla rozwoju chóralistyki. Brązowym Krzyżem Zasługi odznaczona zostaje pani Domicela Ludwika Chudzińska-Cierpiszewska.
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam Panu Brązowy Krzyż Zasługi. Gratuluję otrzymania herbowego życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Proszę dołączyć tu do, do odznaczonych. Postanowieniem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej z dnia piętnastego lipca dwa tysiące jedenastego roku za wzorowe, wyjątkowo sumienne wykonywanie obowiązków wynikających z pracy zawodowej odznaczeni zostają na wniosek wojewody wielkopolskiego medalem złotym za długoletnią służbę pan Jan Piotr Nowak, pan Ryszard Jan Szczepaniak oraz pan Wiesław Michał Zieliński. Zapraszam panów na scenę.
Proszę w tą stronę. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam panu medal złoty za długoletnią służbę. Gratuluję otrzymania. Jeszcze kwiatek, tak? Miło dostać krzyż. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam panu medal złoty za długoletnią służbę. Gratuluję otrzymania. I w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam panu medal złoty za długoletnią służbę.
Proszę Państwa, jeśli uwadze niektórych umyka nawet fakt, że wręcza im kwiaty Miss Polonia i to przegapiają, to znaczy, że to naprawdę wzniosła chwila. Dziękuję bardzo. Zapraszam panów tutaj obok na dosłownie bardzo krótką chwilę. Bo oto medalem srebrnym za długoletnią służbę odznaczeni zostają pan Karol Krysiński oraz pan Waldemar Stanisław Śliwczyński. Zapraszam panowie.
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam panu medal srebrny za długoletnią służbę. Gratuluję otrzymania. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam panu medal srebrny za długoletnią służbę. Gratuluję otrzymania.
Mówiłem, że są dobrze zorganizowani, dama jest w centrum i o to chodzi. Ja się na moment prześliznę, żeby Państwu ułatwić sprawę. Fotoreporterom brawa nie przeszkadzają. Dziękuję bardzo wszystkim Państwu, serdecznie gratuluję. Zapraszam.